Witajcie, kochani, na naszej Wigilii. Od rana zaczęłam od ułożenia moich puzli. Dołączyłam je do mojej kolekcji świątecznych. Potem poszłam do pracy, ale na szczęście skończyłam wcześniej. Mąż dokończył makowiec, a potem dzieci nakryły do stołu. Arwi był tak dumny, że pokazywał wszystkim. Potem oczywiście była modlitwa, ale zrobiliśmy też sobie takie trochę Thanksgiving, bo pytałam się dzieci, za co są wdzięczne. No i potem było dzielenie się opłatkiem oraz właśnie mówienie miłych rzeczy. Bardzo dzieci nas miło zaskoczyły, mówiąc o tym, jak są wdzięczne za naszą piękną rodzinę, za to, jak spędzamy czas razem i tak dalej. Naprawdę była to wyjątkowa Wigilia, bo nasze dzieci podzieliły się z nami no, takimi swoimi przemyśleniami. Potem była zupka rybna, która zasmakowała mojej córce i mojemu mężowi. Harvey zjadł tylko pastę, w sensie tylko makaron. No a potem próbowaliśmy robić zdjęcia, co nie było za bardzo owocne niestety. No ale najważniejsze to, żebyśmy cudowny czas razem. A z jedzenka też były pierogi, gołąbki, rybka, sos pieczarkowy i inne.